Postanowiłem odwiedzić ponownie najbardziej zwariowane iluzje optyczne w Minecrafcie, bo mój mózg jakoś tak ostatnio za mało zryty jest. Na szczęście dzisiaj, dzięki kilkunastu budowlom, które zaprzeczają wszystkim prawom fizyki, to się zmieni. Prawom fizyki zaprzecza też zostawienie subskrypcji uchem. Nic dziwnego, że jeszcze nikt tego nigdy nie zrobił, więc możesz być pierwszy. Ale najpierw oglądaj do końca, let's go! Okej, co my tutaj mamy? Wow, do siedem kulek robi sześciokąt, cóż za magia. Nie, chwilę, chwilę, co? Czym dłużej na to patrzę, tym jest coraz gorzej. Chwilę, to nie jest normalne. Na początku myślałem, że to taki minecraftowy blok, wiecie, tu jest ściana, tu jest ściana, tu jest sufit, na dole jest podłoga. Ale co jest nie tak z tą kulą na środku? Czemu ona jednocześnie jest w równej linii z tą do góry i tą na dole i jednocześnie jest z tyłu tej po prawej i z dołu tej po... A co? Dobra, ja nie mam pojęcia, co ja mówię, okej? Po prostu nie rozumiem. Jeśli to miałoby być legalne, to ta linia, ta linia i ta linia nie powinny istnieć. A jednak. Dobra, co jest z tym nie tak? Gdzie tu są jakieś sztuczki? Gdzie jest ta środkowa kula? Chyba nie chcecie mi powiedzieć, że to wszystko było w jednej linii, tak? One wszystkie były na jednym poziomie. Co ty gadasz? Jedyne prawdziwe linie to były te tutaj, a wszystkie inne były zmyślone. A do tego ta kula jest o połowę większa od tej. Jakim cudem ja tego nie zauważyłem wcześniej? Dobra, to to był level pierwszy. Teraz już wiem, czego mogę się spodziewać, więc każdą kolejną rozszyfruję w pięć sekund. Zobaczycie. No, chyba że nie. Dobra, może jednak cofam to, co powiedziałem. Te schody, zależy, czy patrzycie od tej strony, czy od drugiej strony. Idą cały czas w górę albo cały czas w dół. Co tak, na chłopski rozum jest chyba trochę niemożliwe. Nie wiem, ja w domu mam trochę inne schody. Gdzieś tu musi być jakiś trik, dobra, ale gdzie? Mam być detektywem żelaznym, to będę. Według mnie to jest jakoś sprytnie połączone w tym miejscu, po tym ostatnim schodku tutaj. Tamten cień mi się jakiś podejrzany wydaje. Znaczy wiecie, tutaj bloki się wydają małe, a tu się już wydają duże, więc wydaje mi się, że to jest wyżej niż tamto. I cała iluzja kryje się właśnie tam. Dzień dobry, albo... Albo też nie. Okej, byłem blisko. <laughs> Dobra, byłem najdalej jak tylko się da. To mi się wydawało podejrzane, ale to jest całkowicie normalne. Prawda jest taka, że to łączenie znajdowało się tutaj. I stojąc w odpowiednim miejscu, góra i dół tych schodków zlewały się w jeden poziom. Faktycznie to mogło być podejrzane tutaj. Kolejny poziom już muszę rozgryźć. Fap, easy. To jest niby level trzeci, a to przed chwilą to był level drugi, pierwszy, to jasne. To chyba miało udawać, że ta linia tutaj przychodzi za tym, a ta linia tutaj przychodzi za tym, znaczy przed tym, ale nie udało się. Nie wiem jak wy, ale ja tu widzę takie podejrzane schodki, nie? Tutaj widać, że tam jest coś pokombi... Zepsułem. Tam jest coś pokombinowane, inne kolorki się wyświetlają. Tutaj też jest coś pokombinowane i tutaj nawet coś prześwituje, więc to jest totalnie pokombinowane. A więc według mnie jest tak, że to jest normalny sześcian, tylko tutaj i tutaj są dziury, przez które prześwitują dalsze ścianki. Ha, i co, iluzje, nie złapiecie mnie? Wiedziałem!
Idealnie! Ta i ta dziura były zbyt oczywiste. Dajcie mi coś trudniejszego, mordy. Okej, ale w sensie nie aż tak. Po jednej stronie, po prawej mamy trzy końce rur. Powiedzmy, że to są rury, bo, bo co to jest, jak nie rury? A po drugiej stronie mamy cztery końce naszych rur, które przed chwilą były trzema rurami. Niekoniecznie mi się to łączy. Chociaż, chociaż, chociaż próbuję to rozkminić, bo ten koniec i ten koniec mają identyczne boki, więc tu się wszystko zgadza. Rzeczy komplikują się w tym środkowym, bo mam wrażenie, że to środkowe, które widzimy w tym miejscu, tak naprawdę powinno znajdywać się tutaj, pomiędzy tymi dwoma. I to by się zgadzało z tymi ściankami, co nie? Chyba to rozgryzłem, według mnie to jest na wysokości tego. A jaka jest prawda? O, babo, jeszcze bardziej skomplikowana. Ej, tutaj były jakieś pogięte linie, co? <laughs> O, faktycznie tego nie zauważyłem. Ten bok się łączył z tym na dole, więc to nie mogło być tak, jak ja mówiłem. Ty, racja, jak teraz na to patrzę, to to faktycznie jest bardziej nielegalne. Jak nie było internetu, to tylko rodzina wiedziała, żeś głupi. Nie wiem, to w ogóle jest jakoś dziwnie ułożone. Dobra, przyznaję, to akurat zryło mi trochę banie, bo nie, nie do końca zrozumiałem, o co chodzi. I coraz bardziej zaczynam się bać mojej klockowatej przyszłości dzisiaj. Nie ma opcji, że to coś jest prawdziwe. Nie no, to musi być jakiś scam. Patrzcie, to wszystko wydaje się być na jednym dokładnie tym samym poziomie. Aż tu nagle przychodzą te dwie środkowe ścianki, które wychodzą od dokładnie tych samych ścianek po boku i jakimś cudem jedna przechodzi pod drugą. Tu muszą być jakieś schodki, nie? Problem w tym, że to nie wygląda, jakby tu były schodki. Może jakieś slaby, ej, to miałoby sens. Tam mogą być delikatnie schodzące w dół półpłytki. A jako że jestem tak daleko, to po prostu ich nie widać, nie? Ale jaka jest prawda? Przekonajmy się! <laughs> O, nie, to wszystko naprawdę jest na jednym poziomie. Chwilę! To jest zaraz koło tego, nawet tu nie ma żadnej przerwy, a wszystko dzieje się dzięki tej małej wyrwie, której nawet nie zauważyłem. Nie no, nie wierzę jak to. Całą swoją uwagę poświęciłem temu kawałkowi, bo byłem pewien, że to z nim jest coś nie tak, a to się okazuje, że to z tym tutaj jest coś nie tak. Mocne, naprawdę mocne. Level czwarty w końcu zrył mi poważnie banie i to na tyle, że nie jestem w stanie zrozumieć, co się dzieje na levelu piątym. Przecież tu wszystko wydaje się być okej, co nie? Co to jest pudełko na dole i są dwie ścianki do góry i to wszystko po prostu yy, pudełko i ścianki. Czy to ja tu tylko czegoś nie widzę? Albo yy, chwilę, mam coś, mam to! Dajcie mi tu painta! Mi się wydaje, że chodzi tutaj o to, że jak się patrzy tylko na to, to w teorii to jest taka rura obrócona w tamtą stronę. Pff, coś rysuję, o, takie coś. Ale za to jak się patrzy na to, to jest rura obrócona jakby w tę stronę. Że ja jakoś zbyt poważnie tego nie analizuję, to po prostu jest pudełko i dwie ściany do góry, halo. No, pokaż się pudełko, zaskocz mnie! A, to nie było pudełko! To co to było? Ta ściana to tak naprawdę była... To wszystko było płaskie! Nie, nie, jeszcze raz.
Nie. Dobra, to jak to jest zrobione, jest bardziej imponujące niż efekt końcowy. To się wydaje, jakby to były dwie normalne ściany, co nie? Takie normalne są ściany, kurde bele, postawione na tym pudełku. Ale nie, proszę państwa, to tak naprawdę była podłoga. Jaki trzeba mieć mózg, żeby to zrobić? Nie mam pytań. Oho, drugi raz się już na to nie nabiorę. Na pierwszy rzut oka wszystko spoko, albo raczej w sumie nic nie jest spoko. Znowu mamy coś, co udaje, że jest na jednej linii, a tak naprawdę przechodzi nad i pod, robi jakieś dziwne węże. Ale nie ze mną te numery. Panie, ja już znam te pana sztuczki. Zresztą tutaj się jakoś gorzej ukryłeś, bo widzicie to? Widzicie to? Tutaj widać, gdzie to się łączy i tutaj widać, gdzie to się łączy. A to i to są na tym samym poziomie naprawdę, tylko tutaj są takie wyrwy, nie? Czy to się zgadza? Sprawdźmy to! No i co? I co? Ale mówiłem, tym to już mnie nie zaskoczycie. Teraz to już serio potrzebuję czegoś specjalnego. Czy to jest specjalne? No co to? To chyba niekoniecznie. Przecież ta budowla ma sens, jest logiczna, po prostu ktoś zbudował sobie trzy ścianki, co nie? Ty chwilę, to jest z innego bloku niż ten stone. No, no, co? To nie jest inny blok niż stone, to są po prostu trzy stone obok siebie, a to są, to są dwa stone obok siebie, a to jest jeden stone obok siebie! Co oznacza, że mój mózg nie do końca czai, o co właśnie biega. A dziwne, bo tak normalnie wygląda, jakby miało jedno, to ma też jedno, to ma dwa czy jedno? Zgubiłem się. Ale to ewidentnie ma trzy kratki szerokości, więc dlaczego tu wchodzi jeden, tu wychodzą trzy? A te pomarańczowe łączniki są dokładnie takiej samej wielkości tutaj, tutaj i zresztą tutaj też. Ja rozumiem, pomocy. Coś, co na pierwszy rzut oka wydaje się być oczywiste, jest prawdopodobnie najbardziej pokręconą rzeczą w tym odcinku. To nie może być to samo, co ja przed chwilą widziałem. Nie, nie ma opcji. Ty, no to naprawdę miało trzy kratki szerokości. To do góry też miało trzy kratki, ale jednocześnie miało jedną, bo, bo ta jedna zasłaniała te trzy. Dlaczego? Niech ktoś mi powie, dlaczego? Jaki jest sens tak komplikować sobie życie, jak to w sumie wygląda, jakby było normalne? Ty, z jednej strony to jest takie ogromne, że dałoby się w tym zamieszkać, to w dziesiątkę. A z drugiej strony coś, co wydawało się mieć taką samą wielkość, tak naprawdę ma trzy na trzy. A, no i jeszcze dochodzi trzeci rozmiar, mimo tego, że wszystko wydawało się być takie samo. Wiadomo, jak ktoś mnie kiedyś zapyta o komplikowanie sobie życia, to to odeślę go tutaj. Na to nie byłem gotowy. Jeśli miałbym wybrać coś, czego najbardziej nie rozumiem i zrobiło na mnie największe wrażenie, to to zasługuje na miejsce w topce. Co się tutaj dzieje? Chwilę, bo ta rzeczka płynie sobie jakby stąd, tu się zaczyna, płynie sobie tutaj, w lewo, w prawo, w lewo, w lewo i spływa do zbiornika. Tego samego zbiornika, z którego przed chwilą wyleciała, mimo tego, że wszystko wydaje się być na jednym, dokładnie tym samym poziomie. Chwilę, no moja teoria jest taka, że ten wodospad tak naprawdę nie istnieje, tylko jest wklejony jakieś dwadzieścia kratek przed tym wszystkim. Ale w takim razie jak wytłumaczyć tę wieżę, bo to też jest podejrzane. Ta wieża zaczyna się na samym dole, a łączy się razem z tą rzeką, która skręca tylko w lewo i w prawo, więc nie ma opcji, żeby zrobiła kółko. Tyle pytań, tak mało odpowiedzi. Nie ma opcji, żebym ja się domyślił, jak to jest zrobione. No pokażcie mi, no czy ten wodospad naprawdę jest dwadzieścia kratek przed... O, o Nie? Tak naprawdę, to wszystko to są trzy warstwy. Nie, chwilę. Ja to muszę zobaczyć jeszcze raz. A więc tak, no to niby są trzy warstwy, tak? To była jedna warstwa, to jest druga, to jest trzecia. Jak teraz na to patrzę, to <laughs> nadal tego nie widzę. Gdzie tu są niby te warstwy? Co wy gadacie za głupoty? Jak to się łączy? Przecież tego w ogóle nie widać. To w ogóle nie jest woda normalna, tylko ona ma jeden piksel wysokości. A ten wodospad, co, co jest z nim nie tak? Pomocy, tak chyba nie działają wodospady. On leci w drugą stronę, nie tak jak powinien. Dobra, ale to tłumaczyłoby, dlaczego dół tej wieży łączy się z tą rzeką do góry. A teraz to wszystko ma sens. Ale taki jest problem z tymi iluzjami. One sens mają dopiero jak się spojrzy, jak są zrobione. Kliknij guzik, po czym patrz na rzeźbę przez dziesięć sekund, okej. No to lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, bolą mnie oczy, osiem, dziewięć, nie wiem czy umiem liczyć sekundy, dziesięć, o, uuu, chwilę! Co? Ty, to są normalne białe bloki, po chwili to widać. Ale powiedzcie mi, że nie tylko ja tak miałem, że przez jakieś dobre trzy sekundy widziałem na nich te kolory, które były tutaj przed chwilą. Jak się przez dziesięć sekund patrzę na ten fioletowy blok na środku, albo na jakiekolwiek te dookoła, to potem ten biały blok za chwilę zamienia się na kolor fioletowy, nie, sorry, na taki żółty. O, już zniknęło. Ale co widziałem, to moje. Tamtego nie ma co rozdrapywać na kawałki, ale to, to, to już warto, bo poziom rozwałki mojego mózgu osiągnął właśnie maksimum. Zasłaniam sobie tamtą część, to widzę tylko normalne schody, które wyglądają jak normalne schody. Ale pomiędzy tymi schodami, pomiędzy tym a tym stopniem, mimo tego, że są połączone, zmieściły się kolejne schody. Wiecie co, ja chyba muszę wziąć jakieś lekarstwa albo krople na oczy, bo, bo ja widzę jakieś dziwne rzeczy. Dobra, ale rozwiążmy tą zagadkę, co tu jest podejrzane? Ewidentnie ten pierwszy zielony schodek jest mniej szeroki od tych pozostałych dwóch i ten ostatni jest o kratkę wyżej niż te pozostałe dwa. A poza tym nie widzę tutaj ani jednej innej podpowiedzi. No może oprócz tego, że wiemy, że tu musi być jakaś przerwa, tylko jakim cudem jeśli to się łączy w schody, przecież tutaj idealnie to wszystko jest połączone. Nie widać tu żadnej przerwy, co nie? Nie no, kurde pele, no jak jedna całość. No to przekonajmy się, jak jest naprawdę. Coś czuję, że jak zobaczę, jak to jest zrobione, to już nigdy tego nie odzobaczę. O, czy to jest zrobione tak po prostu jak myślałem, tylko że myślałem, że to yy, niemożliwe jest. Ty, nie no chwilę, jakim cudem to, to i to układa się w schody, mimo tego, że to wszystko jest na jednej powierzchni? No patrzcie, to, to wygląda idealnie jak schody, nawet nie ma, kurde pele, ani jednej kratki czegoś złego tutaj. A przesuwam się kawałek dalej i okazuje się, że to wszystko jest na jednym prościutkim, równiutkim poziomie. Ja nie wiem, to było takie oczywiste, tylko mój mózg czegoś nie czaił, czy o co chodzi. Ej, i w ogóle faktycznie te schodki są jakieś dwie kratki wyżej niż pozostałe. W sumie nie mam pojęcia czemu. Chyba lepiej by to się sprawdzało, gdyby były takiej samej wysokości. Ten i ten schodek też dzieli tylko jedna kratka, ten i ten też dzieli tylko jedna kratka. Ja, no ja, ja wychodzę. Ja się po prostu nie nadaję do tych iluzji. Ale przed nami jeszcze dwa ostatnie bossy. Jeśli coś ma nam rozwalić banie już na strzępy, to właśnie to. Przecież to jest jeszcze gorsze niż to poprzednie. W sensie, to z wyspą, nie? Widzieliśmy przed chwilą takie coś, gdzie była ta Ta rzeka, która płynęła z takim zygzakiem. I tutaj mamy bardzo podobny patent, z tym, że rzeka płynie stąd, tutaj, tutaj i wodospad jest tutaj. I tak jak tam wcześniej były momenty, w którym można to połączyć, tak tutaj nie widzę, gdzie można to połączyć. Tu raczej... Nie, chwileczkę, czy tu jest jakiś kurde bele blok odsunięty? Logika i moje doświadczenie z poprzednich wskazywałyby na to, że ta część tutaj, mniej więcej dotąd powiedzmy, to jest jedna budowla, nie? A ta część tutaj, razem z tym wodospadem, no mniej więcej może do tej ściany jeszcze, to powinna być budowla numer dwa, która jest prawdopodobnie jakieś kilkanaście kratek nad tą poniżej. I taka jest moja ostateczna wersja wydarzeń. Jak jest naprawdę, nie no musi tak być, nie ma innej... A co? Nie, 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 ja się nie zgadzam. Po prostu ja, ja się, <laughs> ja się nie zgadzam. Czemu tym razem to była najnormalniejsza wyspa, tylko wodospad był... Aaaa! Faktycznie teraz to widzę. Nie nadaje się, ja się po prostu do tych iluzji nie nadaję. O, pan se na nas patrzy. Cześć, ziomeczku stary, ale fajny jesteś, tylko o co z tobą chodzi? Ty, on cały czas na nas patrzy, on obr obraca... Czy, czy on obraca głowę, czy ja mam jakieś schizy już? Ty, on się obraca, on obraca głowę! Przecież to jest jakiś... Ja tu nie mam żadnych modów! Jak oni to zrobili, halo? Aha, e, znaczy... Nie rozumiem, ale jak tak patrzę na tego dinozaura, to on chyba też. Ale po tym jak już zobaczyłem, jak to działa, to, to już nie obraca głowy. Widzę, że tam jest po prostu taki daszek. Dajcie znać, która z tych iluzji najbardziej zryła wam banie, a ja... Ja idę pływać w lawie najwidoczniej. Papa! O, e, halo, czekaj, czekaj, nie idź jeszcze! Co ty na to, żebyś wszedł na odcinek po prawej stronie, gdzie sprawdziłem mity od widzów w najnowszym Minecrafcie? Tak, ja też myślę, że to jest świetny pomysł. Polecam!